Dzień dobry. Witam Państwa tradycyjnie w środę, kiedy to pojawia się w kioskach najnowszy numer Nowin Jeleniogórskich. Na wstępie dwa istotne komunikaty. Dobiega końca konkurs, w którym można wygrać dwa samochody Fiaty 126P. Publikujemy 27 kupon, będzie ich 30, ale istotna uwaga, kto nie ma, komu brakuje jeden lub dwa czy więcej, może jeszcze nabyć je w redakcji Nowin. Kolejna istotna sprawa, ogłaszamy po raz drugi konkurs Zabawę Plebiscyt na człowieka roku 92 województwa jeleniogórskiego. Tym razem nieco zmodyfikowany. Mianowicie plebiscyt składa się z dwóch etapów. W pierwszym czytelnicy będą zgłaszać swoje kandydatury. Kandydatury mogą również przysyłać stowarzyszenia, ugrupowania, koła, sekcje i tym podobne. Kandydatury będą przyjmowane do 31 grudnia. Potem redakcja opublikuje listę z nazwiskami i rozpocznie się faktyczne głosowanie na kuponach. A co w najnowszym numerze? Na pierwszej stronie tekst Janusza Rozlała, Pułapka czy szansa, na kolumnie 12-13. Redaktor Rozlał pisze między innymi: jeżeli Polska nie podejmie wielkiego wysiłku na rzecz rozwoju terenów zachodnich, ich potencjału materialnego i intelektualnego, to może się zdarzyć, że regiony te rychło zostaną wciągnięte w gospodarczy obszar Niemiec. Zachęcam Państwa do lektury tego tekstu. Obok redaktor Rzońca Pisze o maltretowaniu i wykorzystywaniu dzieci. Podaje przykłady znęcania się, najczęściej z rejonu Kamiennej Góry, Kowar, ale także Jeleniej Góry. I jeden z przykładów. Trójka dzieci, najstarsze ma 7 lat. Dzieci często są brudne, zaniedbane, widać je na ulicy przy kubłach na śmieci. Matka ubrana w najmodniejsze ciuchy baluje, wyrusza często w rejs, jak to się popularnie mówi. Najmłodsza Basia pilnuje rodzeństwo, aby im się nic nie stało, tej pozostałej dwójce, czasem nawet gotuje. Kiedy jej szkolna wychowawczyni przyszła do domu, okazało się, że matki nie było, oczywiście brud, bałagan, a najmłodsza dziewczynka, która miała nieco ponad roczek, Iza, która leżała w łóżeczku, miała uszkodzoną miednicę i połamane nóżki. Tak to się przejawiała matczyna miłość. Redaktor Rzońca podaje również inne przykłady znęcania się nad dziećmi. I między innymi jeden z ojców bił po głowie dwoje dzieci w wieku 8 i 13 lat, kopał, szarpał za włosy. Inny z kolei kablem od żelazka bił 11-letniego syna tylko za to, że ten ukradł mu pieniądze. Dalej inny makabryczny przykład i bulwersujący oczywiście. Przez 2 lata gwałcił swoją córkę, pierwszy raz, gdy miała 4 lata, dobrze sytuowany, powszechnie znany w Jeleniej Górze mężczyzna. Matka dowiedziała się o tym przypadkowo. Autor podaje oczywiście jeszcze inne przykłady, pisząc, że za znęcanie się nad dzieckiem grozi kara pozbawienia wolności od 6 miesięcy do 5 lat. Nie wszyscy czytelnicy nowin wiedzą zapewne również o tym, że istnieje w Jeleniej Górze od 2 lat Terenowy Komitet Ochrony Praw Dziecka. Gorąco zachęcam Państwa do lektury tekstu Nogą, kablem i żelazkiem. Co jeszcze w najnowszych nowinach? Redaktor Gomzar w tekście zatytułowanym Ale końca nie widać na kolumnie 11, czyli na stronie 11, pisze o problemach na budowie zbiornika wody pitnej dla Jeleniej Góry, zwanym popularnie Sosnówka, który będzie miał obszar 14 milionów, zbiornik będzie miał, przepraszam, 14 milionów metrów sześciennych pojemności i z tego do celów konsumpcyjnych przeznaczy się 11 milionów. Oczywiście roboty cały czas trwają, ale tempo prac, co jest zrozumiałe, zależy od dopływu środków finansowych, a z tym to bywa różnie. Na kolumnie sportowej publikuję tabele piłkarskie po rundzie jesiennej, również klas A i B. Za tydzień tabelę trampkarzy i juniorów.
Na pewno sporo osób zainteresują wyjaśnienia na stronie 7 w rubryce Radzimy sobie, w której na prośbę czytelników redakcja publikuje wykaz kół oddziałów terenowych, które działają przy Wojewódzkim Zarządzie Oddziału Związku Sybiraków. Również jest adres i telefon kontaktowy do Koła Rodzin Katyńskich, a także wyjaśnienie praca emeryta na umowę zlecenie. Nasza najmłodsza koleżanka na kolumnie 6, redaktor Małgosia Potoczak, rozpoczyna cykl prezentacji religii i związków wyznaniowych na terenie województwa jeleniogórskiego. W pierwszym numerze przedstawia ona Kościół ewangelicko-augsburski, zwany inaczej ewangelicko-luterańskim. W ostatnim numerze Nowin można również przeczytać o jubileuszu karkonoskiej grupy GOPR oraz o aktualnym stanie tras turystycznych i nartostrad. W rubryce Głos ma wypowiada się pani Ewa Styczyńska z Centrum Wspierania Biznesu w Jeleniej Górze. Oczywiście jest wiele innych materiałów, zachęcam gorąco do lektury najnowszego numeru. Ale aby aktualne było hasło na planszy przed programem, przegląd prasy, chciałem również po raz pierwszy zaprezentować znane może niektórym pismo Karkonosze, które się ukazuje w nowej szacie graficznej, a poświęcone jest kulturze, turystyce i sportowi województwa jeleniogórskiego. Karkonosze ukazują się w nakładzie 1500 egzemplarzy. No nie są, są trudno dostępne. Były problemy z kolportażem, jak powiedział redaktor naczelny Janusz Cwen z Ruchem. Dlatego w tej chwili większość nakładu jest sprzedawana za pośrednictwem biur podróży. W najnowszym numerze można przeczytać między innymi o Jeleniogórskiej Sprawiedliwości, mianowicie Iwo Łaborewicz pisze o torturach, jakie stosowano w średniowieczu. Dalej, pan Janusz Ptaszyński przypomina krótką historię jeleniogórskich tramwajów gazowych. Są relacje z najciekawszych wydarzeń kulturalnych w ciągu ostatnich miesięcy. Można również wybrać jedną z wielu propozycji ciekawego spędzenia czasu. Co jeszcze? Warto przeczytać tekst właśnie pana Cwena o sporcie, a konkretny tytuł Komu potrzebny sportowy wyczyn? Bardzo interesujący, który spotka się żywym oddźwiękiem wśród kibiców i władz administracyjno-sportowych.
Dodam tylko, że jedno wydanie, właśnie w nakładzie 1500 egzemplarzy, te pisma kosztuje 27 milionów. Oczywiście redakcja ma problemy finansowe. Ostatni numer udało się przygotować dzięki finansowemu wsparciu Związku Gmin Kwisa oraz samorządów Lubomierza i Karpacza. Jeszcze raz prezentuję Karkonosze. Zapraszam do kiosków po Karkonosze, po nowiny, przepraszam, i po Karkonosze do biur podróży. Dziękuję pięknie za uwagę.